Seler naciowy to mam wrażenie, że jeszcze niedocenione warzywo w naszym kraju. Bardzo często tak go znamy z jakichś seriali amerykańskich, gdzie panie na diecie podskubują sobie takie łodygi selera naciowego. Mówi się też, można w jego kontekście usłyszeć pojęcie ujemne kalorie, że organizm potrzebuje tyle energii, żeby spalić, strawić łodygi selera naciowego, że generalnie nie jest on w ogóle kaloryczny. Oczywiście jest to mit. Natomiast faktycznie ma bardzo mało kalorii, około 14 kilokalorii na 100 gram. Dzięki temu, że ma bardzo dużą zawartość wody i potasu, będzie działał oczyszczająco i będzie wzmacniał nasz układ krwionośny. Dodatkowo dzięki związkom, które są nazywane ftalinami, seler naciowy będzie rozluźniał naczynia krwionośne, więc będzie jeszcze dodatkowo obniżał ciśnienie krwi. Taka łodyga selera ma również sporo błonnika, dzięki czemu będzie zapewniał sytość, będzie zapewniał pożywienie dla naszych bakterii jelitowych i będzie wspomagał przesuwanie się tego pasażu jelitowego, a także obniżał cholesterol LDL, czyli ten zły cholesterol. W selerze naciowym możemy znaleźć taki związek jak apigenina. W badaniach laboratoryjnych wykazuje silne działanie przeciwnowotworowe, więc warto wprowadzić do swojej diety dużo częściej ten seler naciowy, żeby zapobiegać rozwijaniu się nowotworów. Apigenina ma też działanie takie uspokajające, pomaga się wyciszyć, a witaminy z grupy B zawarte w selerze będą wspierały nasz układ nerwowy, więc warto go też spożywać na przykład na kolację, dzięki czemu ten nasz sen będzie dużo lepszy jakościowo. Seler naciowy ma też działanie przeciwzapalne, więc będzie działał uspokajająco, wyciszająco na wszelkie stany zapalne żołądka. A dzisiaj przygotuję dla Was sałatkę. U mnie w domu się na to mówi sałatka chrupacz, gdzie wykorzystamy taki seler naciowy świeży, czyli on będzie miał najwięcej witamin w sobie, nigdzie nam nie pouciekają i będziecie mogli poznać nowy smak. Zapraszam.
Do naszej sałatki będziemy potrzebować ryż. Ja ugotowałam biały, długoziarnisty, 200 gram. Oczywiście musicie dostosować ilości do tego, ile macie głodomorów w domu. Jest to też idealna sałatka na imprezę, ponieważ można ją przygotować nawet dzień wcześniej i spokojnie w lodówce sobie postoi. Mamy 200 gram ryżu długoziarnistego. Potrzebujemy pierś z kurczaka. Ja mam jedną pojedynczą pierś podsmażoną. Możecie doprawić ulubionymi przyprawami. Do tego garść nerkowców. Możecie też użyć innych orzechów, ale to też trzeba pamiętać, żeby obrać wtedy te orzechy ze skórki, wtedy one nie będą miały takiego intensywnego smaku. Możecie takie orzechy pokruszyć. Wtedy właśnie one będą chrupać i dlatego my w domu na tą sałatkę mówimy chrupacz. Możecie to poszatkować. Jeżeli nie lubicie dużych kawałków, możecie to zmielić na taką grubszą kostkę w blenderze. To już jak Wam najbardziej pasuje. Do tego dorzucamy suszoną żurawinę, tak około 2 łyżki. No i nasz bohater dzisiejszego odcinka, seler naciowy. Takie od pół do centymetra paseczki. Ja do naszej porcji zużyję 3 łodygi. Słyszycie, jak chrupie? Tak samo będzie chrupał między zębami. A my podczas ewolucji wystosowaliśmy taką potrzebę chrupania, więc im bardziej są chrupiące potrawy, tym będą nam bardziej smakować. I dlatego te wszystkie niezdrowe przekąski są chrupiące. Naszego selera wrzucamy do miski. Zobaczcie, piękny zielony kolor przebija nam w tych składnikach. Sos zrobimy z 2 łyżek majonezu i z połowy jogurtu. Może się zdarzyć tak, że na drugi dzień ta sałatka będzie za sucha, więc wtedy należy dodać odrobinę majonezu lub odrobinę jogurtu, ponieważ ryż może wchłonąć ten płyn, tą wilgoć z naszego sosu. Pamiętajcie, żeby dobrze wymieszać, żeby wszystkie składniki się połączyły. Ja widzę, że jeszcze dodam trochę orzechów.
Musicie odrobinę spróbować, czy nie dosolić i nie dopieprzyć. Ja dodam odrobinę soli, ale naprawdę niedużo, ponieważ majonez jednak jest słony. A pieprzu nie dodam, bo moja córka nie przepada, więc ona bardzo lubi tą sałatkę. I tak naprawdę sałatkę mamy już gotową. Możecie ją podawać jako dodatek do dań głównych, na przykład na grilla, albo do jakichś mięs pieczonych, czy do warzywnych takich burgerów, jeżeli wyprawiacie kolację dla znajomych. To wszystko w dzisiejszym odcinku, a Was zapraszam do kolejnych.
Sponsorem programu był HomeLab, mobilny punkt pobrań.
Sponsorem programu była Powszechna Spółdzielnia Spożywców, właściciel sklepów PSS Zgoda Płock.
Sponsorem programu była firma Olewnik.